Dobry bądź dobry wieczór, witam was w 42. odcinku z serii Hurtworld Solo na wersji V1. Co do Worthu, jaki był w tej pierwszej bazie, już moglibyśmy wywnioskować, że jest respione, ale wyprzedził mnie Green, który wstawił posta na YouTube'a z dowodami, iż administrator respi itemki. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisać komentarz. Ostatnio YouTube tnie zasięgi, więc ta łapeczka obowiązkowo, dzięki z góry. Zapraszam do oglądania. A sprawdzimy tutaj, co się dzieje. Walniemy sobie cekę nawet na bramę. Tutaj chyba nawet nie, może i by nie przeszedł od dołu. Ale zobaczymy, może od środka da radę jakoś się zboostować. Albo najlepiej to było taki totemik przejąć i by do maina. Jak będzie podwieszak, to nie będzie problemu, żeby to piknąć. O, są i furki, jest i podwieszak. No to czemu by nie? Walniemy go sobie na spokojnie. Tutaj nie będzie problemu z tym. Tylko weź się tyle boostuj, chłopie. Zaraz trzeba tutaj totemy poogarniać. Jak one są? Ten to ten, ten to ten. Nie no, najlepiej to będzie to zrobić inaczej, tylko ja nie mam tu dostępu chyba do tych totemów, do tego, ale to... Tutaj też coś się działo. Patrzcie, nawet mi się opłacało. Na jedną cekę już takie rzeczy. Nie no, ja tutaj bym musiał wywalić, no nie wiem, to jest zastanawiające, bo w sumie tutaj się boostować do góry to jest kawał czasu. Najlepiej to by było w sumie rozwalić dach i od dachu to sadzić, bo tutaj jest takie miejsce, o tam. I właśnie jakbyśmy tam byli, to byśmy sobie mogli tutaj to na spokojnie zrobić, a tak do góry się boostować to jest naprawdę. A patrzcie, co znalazłem. Teraz to nie będzie problemu chyba. Nawet mogę się boostować, jak już na taką wysokość wejdziemy. Tutaj przed chwilą właśnie spadłem z tych drabinek, ale patrzcie, gdzie one prowadzą. No już praktycznie pod samego maina, czyli <laughs> czas na boostowanie się. Do tego momentu zrobiłem boosta, zabrakło mi tutaj już cek. Zobaczymy, jak mi się skacze. Na razie to jest tak, trzeba... No najlepiej to się trzymać tak ścianki i będzie dobrze. Tutaj to wiem, że chyba nie spadnę, tak jest. No i czas się jeszcze boostować, bo tutaj troszkę brakuje. Zostało mi 5 cek. Mam jeszcze 10 deto, ale tam brakuje mi zielonego. Jak zabraknie, to sobie szybko podjedziemy, bo akurat tu są autka. Miałem problem, żeby je sobie ogarnąć. Oj, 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 nie tak, nie tak. Będziemy walić od razu po dwie. I zobaczymy, jak to będzie. Trzeba tutaj troszkę zejść tylko. Tak myślę, o tyle starczy.
I teraz zobaczymy, czy tam są X-y, czy już w ogóle będzie można tam wejść. Oj, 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 ale pięknie ja rajduję. Pięknie rajduję i pięknie się killuję. Co ja zrobiłem, że ona poszła nie na dwie? Chyba nie patrzyłem, czy ona tam jakby ceka wchodzi w ściankę. Jak ja tak będę rajdował, to na pewno nie wejdę, nie? Mimo że te 10 D to mam. Ale nie, no tutaj już praktycznie chyba nawet nikt już nie gra. Choć jest drugi dzień wipe'a. Każdy ma w to wbite, a tu CEKI i tak dalej to jest prosto, więc ja sobie wybaczam tą jedną, no choć tak nie powinno się zdarzyć. Mój błąd, mój błąd. Tutaj trzeba trochę się powysiłkować, żeby tak wejść, ale nie ma problemu. Troszkę to zajmuje, ale... Nie no, rak jak... Nie mogę na tego raka popatrzeć nawet. Co za dramat. O, i na tym jest bezpiecznie. Mogłem jeszcze wyżej, to w sumie nie musiał tak nisko schodzić. I jest jeszcze jedna. Zaraz sprawdzimy w sumie to na młotku, jak to wygląda, bo nawet może nie będziemy musieli walić od w bok. No, chyba coś tam jednak jest jeszcze dalej. Ale jakbyśmy to zrobili od dołu, ale to nie, lepiej już w sumie iść po górnej części, bo czekajcie w sumie, bo tak trochę, żebym to... Tylko żebym się nie zwalił, bo to będzie... Czekajcie, to trzeba zrobić dobrze parkurę i będzie git. O, tak właśnie. O, ona musi ładnie wchodzić do środeczka i ją przyplantujemy. No i cek mi braknie właśnie teraz. I mamy problem. Ale ile na buście jest? Ciekawe, czy ona pójdzie teraz na jedną, czy jeszcze będzie potrzeba. Dobra, to już tą drugą to normalnie w sumie mogę nawet zaplantować. A myślę, że jeszcze będzie trochę tam. W sumie to mógłbym, żeby mi nie popękał sufit, bo tak to jeszcze będę potrzebował wielu cek. Chyba żebyśmy to zrobili tak na jolo trochę, ale to sprawdzimy, jak ta ceka pójdzie tutaj. O, już tam już jest dobrze, czyli możemy sobie zdefować. O, właśnie. Już tutaj nic nie musimy praktycznie robić. Jedna ceka nam. Skąd oni mają tyle plecaków? To jest chyba, mi się zdaje, że to jest ta sama baza, co była. Tam co obok ją rajdowaliśmy. I teraz trzeba zdjąć jedną cekę, bo to tylko chyba jedna będzie tutaj potrzebna. Tak jest. No to tak, nie wiem, zaryzykujmy może jakąś na początku. O, jeszcze troszkę. I tu gdzieś mamy drabinki, więc się nic nie dzieje. To z początku chyba weźmiemy, bo to tak Jak coś, to nie będzie problemem i potem ogarnąć, ale jak spadnę w sumie to tak no... Teraz w sumie jak spadnę, to się nic nie stanie, nie? Będę miał cekę z powrotem na tego. Też co ja gadam, co ja gadam. Okej, teraz skok Herkulesa. No i idziemy prosto do totemu. Zaplantujmy, może źle zaplantowałem, bo ja chcę iść tam w prawą stronę, się schować, to zaplantujmy tutaj. No i tutaj myślę, że nie zginę. Nic tu nie ma. Oj, nie, raczej nie, nie powinienem. Ziomeczek tu wybuchł. Okej, jest coś jednak. Rubiny, rubiny, nie rubiny. O! Co? Serio? Jakim cudem w ogóle oni tyle deto potrafią uzbierać? Strasznie mnie to dziwi, nie? Znaczy wiem, że tutaj grają ekipki i tak dalej. Ale no, aż tyle deto? Naprawdę. Wymienię sobie totem. Zrobili błąd, bo tam nikt po prostu z nich nie usunął tej drabinki, więc ile ja musiał cek dać sobie na boosta, żeby tu wejść? Tak normalnie. Okej, jest mój totemol. Ile tu jest cek? 10... Co ja gadam? 10, 20, 30, 40. Ale tu chyba nie ma zielonego. A nie, jest, trochę jest. To jeszcze da radę poskładać. Ale ja to wszystko wyniosę do mojej najpancerniejszej bazy. Jeszcze sprawdźmy, co tutaj. No mainik fajny, naprawdę. Z zewnątrz. O, jeszcze tu ile skrzynek ja nie zauważyłem. No proszę, jak pokitrane. To był tam Bumble i tak dalej, ale oni chyba dzisiaj dostali już bana. Więc sobie pograli za bardzo, panowie. Tego w sumie ziomka też trzeba zabić. 247 deto. To się nazywa, co? X5. Nie no, pozbieram jakieś najważniejsze materiały. Wezmę sobie tutaj odrodzonko. Te rubiny to są na jakieś eventy, ale to mi niepotrzebne. No i zaczynamy brać. Może by mi się przydał na początku to jakiś schowek, nie schowek. No ale fajnie, kolorków jest troszkę, więc jeszcze sobie porajdujemy już w sumie wszystko, co się da. Jak mamy tyle cek. Ciul z tym, że tam praktycznie nikt nie gra na serwerze, ale mi tutaj bardziej chodzi o to, żeby wiecie sobie porajdować, posprawdzać się trochę, poprzypominać, bo po powrocie i tak jakoś dużo rajdów nie robiłem. A jak już robiłem, to jakieś na Bambiku. Tutaj trzeba w ogóle wziąć to, co najważniejsze. W sumie totemy zostawię. Ammo niepotrzebne jest naprawdę. Kolorki. Kolorki się przydadzą. Tłuszczyk. Dzida na pewno nie. Tłuszczyku więcej się przyda. Mówię wam, tutaj nawet nie będę tego przyjmował, bo to jest niepancerna baza. Moja jest pancerniejsza.
Dobra, mogę się tepnąć na homa, na mojego maina. Jeszcze tutaj zaraz posprawdzamy, co się dzieje. Do końca jakieś może ważne rzeczy, ale w sumie tak z 5 cek to ja tutaj zostawię. A ile jeszcze cek muszę zdefować w ogóle? No to to zostawię plus tamte i sobie pójdziemy już tak pikać wszystko, co się da po kolei. Albo nawet poszukamy jakiegoś maina może. Tak tutaj przeglądam, no i takie no już rzeczy zostały takie lipne. Wezmę jeszcze schowki, żeby wiecie, tam sobie dostawić na moim mainie. Tu mogę jeszcze bursztyn zabrać, takie ostatnie już rzeczy. W sumie jeszcze raz się przytepam tam. Odniosę to, co trzeba odnieść. No bo tutaj no to te 5 cek zostawię. Tamte można zacząć defować. A jeszcze tutaj jest przecież, zapomniałbym z powrotem. Tutaj jakieś żelastwo, jakieś takie... No, duper szmity tutaj już... O, mam mój klucz, który chciałem. W sumie od pojazdów to już wywalę i teraz te CEKI trzeba podefować. Mam tu odrodzonko? To ja już się nie dziwię, że tutaj bazy idą hurtowo. O, ale się przyjechałem daleko. Zaraz zawrotka. Pikniemy sobie to, zobaczymy, co tutaj się może znaleźć w niej. Choć obstawiam, że całe nic. Zaraz sprawdzimy. Tylko jeszcze muszę iść po wachę, bo właśnie będę szukał może jakiegoś maina. Jak mamy tyle cek, to to nie będzie problemem sobie coś teraz zrajdować. Wcześniej miałem taki, wiecie, dylemat, o może tego, może nie wejdę, może cek nie starczy, to teraz tam wywalondo już, wiecie, 200 deto na mainie moim i nawet się nie da zrajdować mojego maina, ale... O, są i skrzyneczki. Nie no, bieda, tylko totemy wezmę. A, tutaj to już zostawię w sumie. Lecimy dalej, coś sobie porajdujemy. Wszystko, co napotkam, to teraz rajduję. I nie jadę na Bambik. A tu kolejny podwieszak. O, proszę bardzo. No to chyba będzie pikando. Sprawdzimy na bramie, co się dzieje. Bo jak ja mam znów się boostować, to nie ma problemu. Jak tyle deto ma być, to... Nie no, tak na poważnie to już... Czy mi się chce tak boostować? Sprawdzimy może, jak to od środka wygląda. CEKI nie będę żałował. Ej, tutaj to bezproblemowo, no to się boostujemy. Czy ja tu słyszałem głos, czy... Może postawię pierw totem? Jest chyba z jedna osoba albo dwie. No jak ja akurat ją spotkałem w tym momencie, w tym miejscu, no to tak śmiesznie trochę, ale akurat tutaj można się boostować, bo no jakoś strasznie wysoko to to nie jest. A to już widzę, że było pikane nawet. Czyli to po prostu... A nie, to już ma dziurę chyba nawet od boku. Tak, to dobra, to nie opłaca się. Dobra, jedziemy stąd, jedziemy. Patrzcie, jaki to jest fajny biomik. Jak się nawet już tak jedzie po nim, może nie fikołkuje, ale jak się jedzie, to już patrzcie, jak fajnie to wygląda. Już tak jest taki inny klimacik w ogóle. Fajnie, że to jest zielone, akurat tak pomalowali podłogę przynajmniej, trawę. Tutaj jest taki main po prawej, ale on zrajdowany. Jeszcze nie byłem ani razu na tym biomie, więc sprawdzimy sobie. Myślę, że mainy jakieś tu na pewno będą stały.
Więc nie będzie problemu, żeby coś tu wypikać. O, tu hangary nawet. A, to już mi się przypomina powoli. Podwieszak, ale to już ja nie chcę podwieszaków. Ja bym chciał coś normalnego sobie tutaj zrajdować. No jak nie, no to nam zostanie Bambik. Jest im podwieszak kolejny. Ojejku, ale on fajnie wygląda. Jak uda się, to może i go walniemy, bo to tak patrzę, że tutaj... Znaczy za dużo tu nie pojeździłem, ale... Na tego maina to nie mam już siły, ale poszukam czegoś może na zimie albo na jesieni. Bo jeszcze dzisiaj za dnia tu było 30-40 osób, więc na pewno jakieś bazy są. Trzeba tylko dobrze poszukać. Zacznijmy tu od zimy, może gdzieś między skałkami, ale to bardziej takie już by były widoczne, bardziej takie większe już te bazy. O, tutaj po prawo widać znów podwieszaka. Ile tych podwieszaków tu jest? Ten tu już zrajdowany, więc nawet nie będę marnował czasu. Nie ma co oglądać, szukamy dalej. Tego też nie może być. Czemu to tak stoi w ogóle? Walimy cekę od razu. Tutaj szukam czegoś, może jeszcze spróbuję tam w tamte góry już jakby poza mapą przy napro. Odkąd już grałem tak od rana, to już mnie tak korci, żeby coś poszukać poza mapą. Kurteczki to nie potrzebuję, to sama wypadówa, to jedziemy dalej. Jest jakiś main, już miałem jechać tam, ale tutaj coś zauważyłem. Sprawdzimy jeszcze z drugiej strony, nawet nie będę się tutaj boostował, bo nie chce mi się po prostu, lepiej walnąć cekę w bramę. Zobaczymy z drugiej strony, czy to nie było przypadkiem pikane. No, wygląda na jakieś... Wygląda na takie zadbane. To walimy normalnie jak leci. Tutaj bazy są pokitrane strasznie. Dam sobie rękę uciąć, że coś na pewno gdzieś poza mapą jest. Trzeba było dobrze pojeździć, poszukać. I na pewno by się znalazło. O, tutaj fajnie. A nie, jednak chyba nawet nie muszę nie, muszę walić cekę. Myślałem, że już Bob budowniczy tutaj. O, ale fajne. I co to jest? Sam garaż taki pewnie. Tutaj jest jeden totem. Aha, czyli to taki garage bardziej. No ale trudno, walniemy i tak. Może gdzieś są drzwi po środku, w środeczku są. To walimy tutaj. Teraz to już wszystko trzeba pikać, co leci, bo sam narzekałem, że często za dużo pikają, ale <laughs> jak mają po 200 deto, to się nie dziwię, że oni tak szastają tym na lewo i na prawo. Nie, ja jestem rakolem. Dzisiaj to ja nie mam bani do rajdowania. Nie, proszę tego nie oglądać, proszę tego. Nie, za to to już przepraszam, naprawdę. Kamienna na dwie to już jest... Tamto żelazną to sobie wybaczę, ale to... Co to za dramat jest w ogóle? No coś tu niby jest, ale to tak raczej nie, raczej nie. O, proszę bardzo, 8D to. Czyli jednak coś jest, czyli jednak coś jest. O, normalna baza to jest.
I nikt tego nie wypikał przez tyle czasu. No, aż dziwne dla mnie. Te nawet na dwie ceki to już mogłem tu pikać, w sumie mi się opłacało, ale... Serio? Na jedną cekę taka baza i z takim worfem to aż mi się wydaje coś... O, jeszcze ceka skitrana. Widzicie, trzeba patrzeć po kominkach. Totem im w sklepie, żeby już wiedzieli, żeby tu nie wracać lepiej. A kto to jest w ogóle? O, Wixa Pixa. No, jednak był Bob budowniczy. Był i Bob budowniczy tutaj. Nie no, serio, taka baza, to no, aż jestem zdziwiony, że ona tak słabo pobudowana jest. No cóż, idziemy dalej, tylko zobaczymy, ile tu wachy w nim. Mniej niż w moim. <laughs> Chyba mamy maina do pikania kolejnego. Ja nawet nie patrzę jak. O proszę, ja bym miał maina, miałbym maina już do pikania. Tutaj wystarczy sobie piknąć. Totemik postawimy obok. Właśnie chciałem sprawdzić to. Wiem, że to Bambik, ale ten mainik przecież to jest dobra miejscowa. Nawet nie wiem, czy bym wbił na tyle cek, co mam. Choć w mainie tam jest trochę, więc będziemy to pikać, aż pewnie wejdziemy. O, tutaj widzę, że fajnie to wygląda. Chyba że to już wypikane. No zobaczymy, tutaj jest dziura. Nie wiem, po co te mury. Aha, tutaj jest w ogóle <laughs> zmieniona mapa, okej. No to mi się coś tutaj powaliło. Teraz to jest chyba niedokończone w ogóle. Albo zamurowane. Sprawdzimy jak to... No tak, to chyba było pikane. Sprawdzimy w sumie sobie. Dlaczego by tego nie wypikać, nawet jak było już wypikane? Tu jest chyba jakiś... Nie, no podwieszak tu nie mógł być. A ja myślałem, że tam jest ta wnęka, to jest zmieniona mapa, nie wiedziałem, nie byłem tutaj nawet. Pierwszy raz dopiero. O, no to jednak było pikane, ale może coś tutaj się jednak znajdzie. Źle żem przyłożył. Trzeba jeszcze raz. Jak teraz pójdzie kamienna mi na dwie, to ja już więcej nie rajduję. Po prostu wiertło i będziemy czekać. Poszło, poszło, słychać, że poszło. Ale jeszcze z jedna. Ale tu w ogóle fajna miejscowa. O, gdzieś na takiej wysokości. Ale przysuwaki to takie średnie, tu nawet X-ów nie było chyba. Dobra, jak zabudowali, to może coś tutaj, wiecie, takie fejki też ludzie robią. Zrajduję, potem się odbuduje, a kolejny pomyśli, a to już zrajdowane. A tu właśnie o to chodzi. Oj, daleko to jest. Już nie będę patrzył, tylko tak... O kurde, to jeszcze jest trochę, no. Cek też pójdzie na to. I jesteśmy chyba w mainie. Jeszcze z jedną albo z dwie, bo tu jedna chyba powinna starczyć. Tak, ostatnia już będzie. Lepiej odejdę, nawet na te dwie. Na dwie kratki, bo będzie źle.
I czy coś tutaj jest? Sam totem. No ale warto próbować. Ten garaż jest jeszcze interesujący. Zobaczymy tylko, jak tutaj... Czy są jakieś drzwi, czy nie ma? Nie ma, to walimy. Aha, okej. Jeżeli jeszcze znajdę jakąś bazę, to będzie jeszcze jeden odcineczek z rajdów, ale jak na dzisiaj to było na wszystko. Tutaj wam pokazuję, co w sumie zebrałem. No te deto i te CEKI to jest ile? 20, 40 cek, więc jak znajdę jakiegoś maina, to będzie jeszcze jakiś odcineczek z tego wipe'u. Jeżeli film się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisać komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka.